Dzień dobry, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj odcinek zakotowy, także bardzo serdecznie zapraszam na oglądanie, bo będzie się na pewno działo. Tylko mnie czasami tu nie sztuknij małym rękę, <laughs> kurwa. Proszę, na stojaka. Do tego to jeszcze nie grali. Dawaj. O, tu jest akcja od razu. O, obalenie. Na prawy bok. Umarł chłop. Nie, żyje, dobra. Jakże się tego momentu nie mogłem doczekać, ponieważ no zakoty w tym drugim półroczu już mi od dawna chodzą po głowie. Przygotowałem dwie samiczki i dwa samczyki, ponieważ do każdej samiczki dopuszczę sobie innego samca. I zestawienie numer 1 na dzisiaj to będzie nasza rodzina wiedeńska, czyli Bryszard, nasz niebieski wiedeńczyk, oraz nasza Lolitka, piękna niebieska dziewczyna, która no niestety w tym roku raz się wykociła, nie odchowała młodych, także dzisiaj będzie druga próba. Mam nadzieję, że za miesiąc będziemy się cieszyć z pięknych maluchów. Także tak wygląda nasza pierwsza para, natomiast druga para będzie to nasz piękny Donald, czyli nasz rudy, wielki burgund 6-kilowy oraz nasza Jola, czyli nasza no też z rodziny burgundzkich dziewczyna. Piękna, ruda, ma siłę około 6 kg waży, także myślę, że tutaj partnerzy wagowo będą odpowiednio dobrani. No i co, słuchajcie, bez zbędnego gadania bierzemy się do roboty, a dokładnie bierzemy się za Lolitkę. Zaraz sobie tutaj przyprowadzimy ją do Bryszarda. No i zobaczymy, co z tego będzie. A tutaj o, proszę bardzo, jeszcze przed pokazaniem nasz piękny Bryszard. Troszeczkę się tutaj leni, ale Lolitka też się leni, także tutaj zmiana futra u samczyka i u samicy. Także myślę, Brysiu, że ja sobie tutaj zostawię otwarte drzwiczki, zaraz tu przyprowadzę dziewczynę. No i co? Powodzenia. No dobra, otwieramy tu samczykowi, idziemy po naszą dziewczynkę piękną, zgrabną. Chodź tu, chodź, nie bój się. <laughs> Nie bój się. Zostawimy sobie tu otwarte. Nie denerwuj się, o. Tu sobie zostawimy otwarte. Brysiu już czeka. No i dobra. Obserwujemy, jak to się będzie miało. O, coś tu są małe problemy.
Tak szybko leci, tak szybko mija czas. Jesień nadchodzi, na gody przyszedł czas. Ryszard wypatrzony oczom swym nie dowierza. Do klatki wchodzi ona, jego ukochana Lolita. To królicze disco, zapraszamy na widowisko. Donald wypuszczony, we wszystkie dziewczyny wpatrzony. Wie, że będzie dziś majganie, Na prawo i lewo rzucanie, na plecy pewnie też, chociaż już nie jest młody. Dzisiaj każdy w tej klatce będzie zadowolony.
No póki co, słuchajcie, sprawdza się scenariusz z wiosny, czyli na początku dziewczynka nie jest zbytnio chętna, natomiast no myślę, że tutaj spróbujemy ją jutro i pojutrze dołożyć, no i wtedy może zaskoczy, nie? Tylko że właśnie tutaj jest taki jeden mankament, że przykładowo jeżeli chciałbym dzisiaj też Lolitę, nie Lolitę, tylko Jolę dopuścić, no to jest problem, no bo będą różne dni urodzenia, a gdyby trzeba było coś poprzekładać, no to już jest troszeczkę takie, wiecie jakie, nie? No i jest kolejna próba. Jak tam Bryszard? Aj, Bryszard, ale ty jakoś z boku to bierzesz. Tak nie powinno być. To co ty to? Na wprost. I Mike na bok. No i dobra, słuchajcie, zrobimy tak, że po prostu sobie zamkniemy klatkę, pójdziemy na bok. Ja będę tak z boku obserwował, bo być może tutaj robię za duże zamieszanie, także damy im troszeczkę spokoju. No i poinformuję, jakby coś było, jakieś obalonko. No szkoda, że się nie uda nagrać, bo już widzę, że jest problem, ale to może przy następnym króliczku. O, nie, no co ty to, poczekaj. Ja ci to troszeczkę pomogę, wiesz? O, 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 o. Teraz, tak, dziewczynka. Opsaj, o! I na wprost ją. I cyk na plecy. No, o, zajechany, patrzcie, jak ciężko oddycha. A dzisiaj jest fajna temperaturka na takie różne właśnie figi-migi, bo jest około 15-16 stopni. No, w słońcu wiadomo jest cieplej, ale tutaj akurat mają zacienione miejsce, także jest fajnie chłodno. No co dziewczynka, co się dzieje? Chcesz iść do domu? Znaczy do swojej klatki w sumie? No i chyba tak zrobimy, nie będziemy jej tutaj męczyć. Samczyk też już widzę, że podejmuje próby, ale już widzi, że jest ciężko, podgryza ją, ojejku. Jest ostry, ale czekajcie, ogonek do góry, no. Cyk, ogonek, hop, no, naskocz, hops, skakuj. Aj, za późno. Nie, nie mamy jeszcze tej współpracy, panie Bryszardzie. Tylko mnie czasami tu nie sztuknij małym w rękę, <laughs> kurde. No, Ryszard. Już ma ogonek w górze, co ty to kurwa? Co ty to robisz? No patrz, zajechany, kurwa. O, proszę, na stojaka. Do tego to jeszcze nie grali. Dawaj. O, o, o. Brysiu, ja wiem, że ty jesteś dziadek, bo ty już trochę lat masz, ale jesteś doświadczonym zawodnikiem, ej. No dobra, słuchajcie, poczekamy jeszcze na jedną próbę. Tutaj jeszcze spróbuję pomóc samczykowi, żeby ten ogonek tam tej samiczce podnieść. No i jak się nie uda, no to trudno, no to sobie ją wyciągniemy po prostu i wszystko z tą łapką w porządku, żebyś się mi tu kurde nie połamał, biedoku, ej. No i wyciągnę ją i najwyżej po prostu wieczorkiem gdzieś sobie tam ją wrzucę, może na shorta nagram, to jeszcze wam podrzucę, aczkolwiek no tutaj widzę, że jest mały problem.
No, tutaj u Donalda jest od razu akcja. O Jezus, jak ona ogonkiem wymachuje. Pierwszy raz coś takiego widzę, ale nie od tej strony. Donek, od tamtej. Proszę bardzo. O, tu jest akcja od razu. O, obalenie. Na prawy bok. Umarł chłop. Nie, żyje, dobra.
No bardzo dobra robota.
Ojejku, ale tu się dzieje. Słuchajcie, tu jest zupełnie inna sytuacja. On ją goni, tak. Ona, ale już mówiłem. Jola już jak ją przygotowywałem do zakotów, już wykazywała dosyć duży instynkt, właśnie jeśli chodzi o, wiecie, o majganko. Także bardzo fajnie, już pierwszy rzut, ale pierwszy raz widziałem, żeby tak dziewczyna ogonkiem machała. No, po prostu ona była przeszczęśliwa, no, czekała na ten moment, no i w końcu się udało. Także Joluśka, myślę, że za miesiąc sobie tutaj będziemy robić elegancko klateczkę taką przygotowaną dla ciebie. Jeszcze nie wiem, gdzie się wykoci w sumie. No na pewno chyba nie tu. Chociaż kto wie. <laughs> Ojejku, ależ ty jest szybko. <laughs> Ej, nie no, to dzisiaj to mnie zaskoczyłaś, Jola. No powiem ci szczerze, że pierwszy raz widziałem, żeby się tak dziewczyna majgała. Mam nadzieję, że to, że ona troszeczkę dużo waży, bo ona około szóstki waży. No i widać, że <clears throat> ma tą trochę nadwagę, przynajmniej według mnie tak powinna chociaż, no nie wiem, z 330 deko tak schudnąć. <clears throat> No ale wiecie, generalnie rzecz biorąc, samica jak się wykoci, no to potem dużo potrzebuje z siebie, żeby wykarmić te młode, tak? Więc one generalnie po wykocie tracą na wadze, no bo karmią, tracą te witaminy na rzecz pokarmu, więc no tutaj jeśli chodzi o Jolę, gdyby było wszystko w porządku, urodziłaby zdrowe maluszki, no to fajnie by było, po prostu masa by była zbudowana. Także jak widać, no tutaj, a Donek też jest dobry, przygotowany już od samego początku. O, coś go tam drygło. Piękny, piękny samczyk, jakby taki był jego syn któryś, jeden z drugim, to myślę, że nie jednej osobie by taki samiec posłużył. No bo generalnie z Bryszarda jestem zadowolony w 100%, ponieważ kryje znakomicie, jest no pięknym króliczkiem. No generalnie rzecz biorąc, no mi się takie króliczki właśnie z tymi dużymi główkami, to mądre takie, on ma dużą głowę, bo jest taki mądry, gdzie uciekasz, a ty już do dziewczyny lecisz, no tak. Chciałbym, żeby się jeszcze co najmniej tak dwa razy majgnął. Jak się majgnie dwa razy, sobie weźmiemy samiczkę i tutaj właśnie jest problem, jeśli chodzi o tą klatkę, gdzie Donald jest. Ona jest fajna, bo ona jest duża, może sobie tam troszeczkę pogonić. Oczywiście Donald to też na wybiegu dużo goni, bo to jest mój samczyk, że tak powiem, nasz płaziański rozpłodnik, także tutaj musi się troszeczkę... Ojejku, ciężarówka przejechała, mam nadzieję, że wszystko słychać. Donald to nasz płaziański rozpłodnik, także tutaj no, on potrzebuje troszeczkę wybiegu. Ta klatka nie jest taka mała, ale jak na takiego samczyka, no to i tak potrzebuje troszeczkę się wybiegać na trawniku i tak dalej. No i co? Będzie coś jeszcze z tego, czy nie bardzo?
No i tak, Ryszard tutaj z Jolą nadal w klatce, a jeśli chodzi właśnie o tą Lolitkę, o tych Wiedeńczyków, no to sobie spróbuję jeszcze na spokojnie wieczorem dopuścić. No i zobaczymy, co z tego będzie, nie? No mam nadzieję, że Lolitka powtórzy wyczyn z wiosny, czyli po prostu raz, drugi nie da, a trzeciego da, czy da na siebie naskoczyć samczykowi i będą jakieś w końcu rasowe króliczki u mnie. No dobra, przymkniemy im na chwilkę, ale tutaj musimy cały czas zerkać, tak wiecie, żeby sobie króliczki nic złego nie zrobiły, krzywdy. Musimy mieć wszystko pod kontrolą. No dobra, na chwilę się tu schowałem pod klatkami. Króliki mnie nie widzą, także po cichu liczę na to, że zaraz, o, usłyszę takie tu, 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 tu i sobie tam zerkniemy na to, co się tam dzieje. No a tu pod klatką Donalda, proszę, dziewczyny się przyglądają. W końcu fajna pogoda, to mają czym oddychać, a nie takie gorąca, nie? Oj, chyba miałem rację. Hop i drugie obalonko, no proszę bardzo, no miałem rację. Zniknąłem im dosłownie na 15 sekund. Przestali się tu... O! Co Jola? Wracamy, dobra. Odkładam kamerkę, żeby tutaj nie było jakichś, wiecie, między nimi jakichś zgrzytów, chociaż dalej tam widzę Jola ogonek ma u góry. No chyba że zaczekamy jeszcze chwilę. No muszę cały czas obserwować, żeby sobie po prostu króliczki nie zrobiły krzywdy. Co ty tam z nią tak dubiesz, co? A wąchasz ją, okej. No tutaj już jeszcze Donald przed chwilą spróbował zrobić naskok. Ona podniosła ogonek do góry, a on z niej po prostu zszedł. Także chyba trochę mu brakuje już sił, ale po prostu Jola automat, nie? Ten naskakuje, ona cyk, ogonek do góry. Chyba musi parę oddechów wziąć, bo się trochę zmęczył. Tutaj proszę, jak przepona pracuje cały czas. No i dobra, moi drodzy, taki jest finał tego odcinka, że no niestety, ale Lolitka nie dała ani razu na siebie naskoczyć. Jola dała dwukrotnie na siebie naskoczyć i skończyło się to obaleniem. Raz na prawo, raz na lewo, także obie strony bardzo dobrze. A ja idę sobie po tego samczyka, co tu był koło Ryszarda. No bo tu Ryszard zajechany se trochę dycha, no niestety niezbyt szczęśliwy. Ale no tak to bywa. Wieczorkiem spróbujemy jeszcze raz. A tutaj właśnie też był samczyk młodziutki. Idę sobie zaraz po niego, bo szczerze powiedziawszy po prostu te króliczki są przedzielone kratką i nie chciałem, żeby po prostu samica czy tam drugi samiec się stresował, że coś się obok dzieje, więc przełożyłem sobie go do właśnie borderu. Trawka fajnie urosła, bo troszeczkę pokropiło, także króliczki mają super teraz trawkę. O, tak to się prezentuje. Jest tu nasz maluch. O, goni sobie tutaj maluszek. Trawka ładna, zielona, gęsta. Także ma co obgryzać, nie ma co żałować. No i tak wróci do świeżutkiej klatki. Nie będzie się musiał stresować, że tam się ktoś obok majga. No, samczyk niespełna pół roku, bardzo ładny. No i dobra, moi drodzy, to by było na tyle. Tak jak wspomniałem, jak mi się uda jeszcze dzisiaj wieczorkiem, chociaż nie wiem, czy coś będzie w ogóle widać, to sobie tą lolitkę moją jeszcze raz wrzucę do naszego Ryszarda. A jak się nie uda dzisiaj, to jutro, no i tak po kolei będziemy próbować, czyli powtórka z zeszłego roku. A co z samymi wykotami? No tutaj jeśli chodzi o lolitkę, No to nasza piękna dziewczyna jest w takiej dosyć fajnej klatce, więc ona się wykoci. Tutaj ma na razie, tak bym powiedział, w miarę zgrabnie posprzątane, także na razie tutaj nic nie będziemy jej przeszkadzać. Natomiast jak już sobie ją dopuścimy, to no tak z tydzień przed wykotem sobie ją tutaj wyciągniemy i posprzątamy, ale stresuje się strasznie. No, po tej dzisiejszej akcji widzę, że jest no mocno zestresowana niestety, no ale taka kolej rzeczy, że no tak to wygląda, nie? A co do naszej Joli, no to Jola myślę, że tam nie zostanie w tej klatce, tylko albo sobie zrobimy, zdążę zrobić jeszcze tą jedną w tym słupku, tylko tak pośrednio, albo sobie ją wrzucimy po prostu tutaj do tej skrzyni i sobie podmienimy. No a podmienimy albo tutaj w tym oczku, albo tu, gdzie jest Balbinka. Piękna dziewczynka, także coś myślę z tego. No tutaj też dziewczyny już czekają na rozdzielenie, aczkolwiek no na razie brakuje klatek. Myślę, że za tydzień się problem rozwiąże. Uważaj na głowę. <laughs> No bo generalnie ta skrzynia tutaj spełnia rolę wykotnika, aczkolwiek no Lolitka ma super warunki w tej swojej klatce, a jeśli chodzi o Jolę, no to tam warunki też nie są najgorsze, ale generalnie rzecz biorąc jest taki duży hałas od tej drogi, mniejszy spokój. No i tutaj jest generalnie lepiej no, w tej skrzyni. Tylko że no nie wiem, jak wam to powiedzieć, ale generalnie jest cisza, spokój, jest osłonięte miejsce, nie ma zimna, nie ma ciepła, bo tutaj jest osłonięte miejsce, także warunki do wykotu są, bym powiedział, dobre. Aczkolwiek skrzynia mogła być zdecydowanie większa, ale tak jak wspomniałem, te samiczki, one już zmienią miejsce zamieszkania, także być może cała skrzynia będzie wolna i będzie wyglądało to tak, że w całej tej skrzyni będzie tylko sama Jola. No i to tyle, moi drodzy. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Zakotów. Następne zakoty będą za około miesiąc, czyli jakby się udało, jakby te dziewczyny urodziły, no to sobie dopuścimy kolejne samiczki, a jak nie, no to po prostu jeszcze raz dopuścimy te, gdyby się coś nie udało, przykładowo no, okazało się, że nie są kotne, nie urodziły, no to dopuścimy sobie jeszcze raz. Także trzymajcie kciuki, widzimy się niebawem. Na razie.